Cześć i witam. Od kilku dni możemy cieszyć się Proximą Corpus oraz modernizacją Railjacka, czyli nową aktualizacją do Warframe.
My fuck, it's life is great.
Kurwa, jest wpyte.
A wprowadza ona sporo nowości oraz zmian związanych oczywiście z Railjackami.
Niech mnie diabli porwą. Nie spodziewałem się tego.
Także w tym materiale przejdziemy sobie po kolei po poszczególnych aspektach tej aktualizacji. Żeby w ogóle cieszyć się tym, co ostatnio doszło, wypadałoby, abyśmy mieli dostęp do własnego Railjacka. I tutaj DE też poczyniło pewne zmiany. Przede wszystkim, jeśli zdecydujecie się zbudować w końcu swój pierwszy statek, no to wymaga on teraz znacznie mniej surowców oraz czasu do zbudowania niż wcześniej. A dla osób wyjątkowo niecierpliwych wprowadzono możliwość kupienia Railjacka za platynę na naszym rynku. Co ciekawe, od teraz też nie będziecie potrzebowali dojo czy też klanu do zbudowania Railjacka, ponieważ będą do tego też służyły specjalne suche doki, które powstały na przekaźnikach. Także teraz, kiedy wybierzecie się na przykład na przekaźnik na Plutonie, no to przy szybkiej podróży zauważycie, że jest tam suchy dok i pełni on dokładnie taką samą funkcję jak te w dojo. W momencie, kiedy stwierdzicie, że macie już ochotę i jesteście gotowi podbić kosmos, wystarczy, że klikniecie mapę gwiezdną, a tam ikonkę Railjack. Od tego momentu wyświetli wam się aktualna mapa misji związana właśnie z tą aktywnością.
Witamy w kolonii.
Jeśli byliście tutaj wcześniej, jeszcze przed tą aktualizacją, no to na pewno zauważyliście, że doszły tutaj nowe planety.
And one, and two, and three.
A poza nimi planety, które już wcześniej widywaliśmy, również dosięgły zmiany. Od teraz wchodzenie i wyszukiwanie misji Railjack wygląda dokładnie tak samo jak standardowe misje Warframe. Co oznacza, że wybieramy sobie planetę, wybieramy sobie misję, która nas interesuje, po czym wyszukuje nam zespołu i dołączamy do misji. I skoro przy misjach jesteśmy, tutaj również Proxima Corpus wprowadza pewne zmiany oraz nowości. Także teraz, kiedy klikniemy sobie na przykład Proximę Venus, zauważymy tutaj misję, które dobrze znamy, jak na przykład eksterminacja czy obrona. Polega to teraz na tym, że kiedy wybierzemy jedną z tych misji, najpierw jako załoga Railjack będziemy musieli wykonać pewne aktywności w pobliżu flagowego statku Corpus.
Nic nie widzę!
Zazwyczaj będzie to polegało na zniszczeniu jakiegoś załogowca lub uszkodzeniu głównego statku wroga, poprzez na przykład niszczenie specjalnych punktów. Kiedy to zrobimy, dostaniemy informację, że w tym momencie musimy wbić się właśnie na główny statek Corpus, co oznacza, że musimy tam się pojawić jako cały zespół I w tym momencie zacznie się właśnie eksterminacja lub obrona, którą dobrze znamy. O nasz railjack nie będziemy musieli się w tym momencie przejmować, ponieważ będzie on zakamuflowany. Przez co spokojnie możemy wykonywać nasze główne zadanie. Po obronie czy też eksterminacji, w zależności od tego, na jakiej misji jesteśmy, wracamy na nasz railjack i na tym polega wykonywanie misji. Jednak dochodzą tutaj jeszcze dwa nowe typy zadań. Jedno z tych zadań to Orfixy, czyli jeśli mieliście styczność z ostatnim eventem, to doskonale wiecie, o co tutaj chodzi. I tak naprawdę jest to pierwsza aktywność w grze, która wymaga używania w jednym czasie Necramecha, Railjacka oraz Warframe'a.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Wracając do samych Orfixów, jeśli ktoś nie miał styczności z ostatnim eventem, jest to nowy typ zadań z kategorii nieskończone, czyli takie, które możemy robić tak długo, jak nam się to podoba i co jakiś czas oczywiście będziemy otrzymywać nagrodę za rotację. W przypadku Orfixów wygląda to tak, że będziemy otrzymywać rotację za 3 zniszczone Orfixy, co oznacza, że 3 i 6 zniszczonych Orfixów to rotacja A, 9 Orfixów to rotacja B i oczywiście 12 zniszczonych Orfixów to rotacja C. Same wykonywanie Orfixów to teraz taka alternatywa do zdobywania arkanów dla naszych Warframe'ów. Ponieważ wcześniej dropiliśmy to tylko i wyłącznie z Eidolonów, a teraz po rotacji C na Orfixach mamy szansę na konkretnego arkana. Drugie zupełnie nowe zadanie to Volatile. Przypomina to coś na zasadzie sabotażu. Kiedy już wbijemy na flagowy główny statek Corpus, będziemy musieli doprowadzić do awarii reaktora. Przy okazji odpierając inżynierów, którzy będą chcieli naprawić sytuację oraz strzelać w wyznaczone punkty,
Don't do it. I'm a virgin.
aby nie doprowadzić do porażki misji. Na co warto zwrócić też uwagę, każda z misji w Proximie Corpus ma też specjalne oznaczone miejsce, w którym do zgarnięcia mamy jeszcze bonusową nagrodę. Wystarczy, że polecimy do miejsca, które oznaczone jest białym znacznikiem, jeden z nas wskoczy tam i rozszyfruje konsolę. Dzięki temu otrzymamy niezidentyfikowany przedmiot, który ukaże nam się po wykończeniu zadania. I naprawdę warto się tym zainteresować, ponieważ możemy tam znaleźć nowe przedmioty oraz przedmioty, które były niedostępne, a teraz wracają do Warframe. Jednak to omówimy sobie za chwilę. Same wykonywanie misji w Proximie Corpus jest jak dla mnie bardzo interesujące, ponieważ cały czas coś się dzieje. Najpierw musimy wykonać pewne czynności w kosmosie, w przestrzeni, po czym wbijamy na flagowy statek i tam dokończamy nasze zadanie.
Jak dla mnie na duży plus, ponieważ pokazuje to, jak misje w Warframe stają się troszeczkę bardziej złożone. A co za tym idzie, są po prostu dużo ciekawsze do wykonywania. Przejdźmy sobie do punktu, w którym omówię dla Was nowe przedmioty, listę nagród z misji Railjack Corpus. Przede wszystkim do dyspozycji będziemy mieli nową broń główną i jest to Penta Carmine, czyli nowa wersja znanego granatnika Penta. Części do tej broni będziemy mogli znaleźć na Plutonie oraz w Proximie Voalu. Kiedy już tam będziecie, musicie znaleźć ten właśnie biały znacznik, o którym wcześniej wspominałem, czyli jest to bonusowa aktywność na misji. Kolejny przedmiot to Atodai, czyli broń poboczna, która wcześniej była do zgarnięcia za oglądanie TennoCon w 2020.
Będziemy dzisiaj gadać o TennoCon, który zbliża się już wielkimi krokami.
Teraz tę broń możemy normalnie sobie wyfarmić. Robimy to we wrakach Orokin, czyli na misjach Railjack na Wenusie. Tam znowu musimy zainteresować się białym bonusowym znacznikiem. Nad nasze głowy ląduje też nowy strażnik Nautilus. Jest to nowy kompan, który będzie świetnie sprawdzał się na misję Railjack. A to dlatego, że będzie mógł gasić pożary oraz naprawiać nasz statek. Główny schemat oraz wszystkie potrzebne komponenty zgarniemy w kopalniach lodu na Neptunie, co oznacza, że po raz kolejny będziemy musieli zainteresować się białymi bonusowymi znacznikami na misji Railjack Corpus. Możemy zgarnąć też dwie nowe modyfikacje. Jedna jest dla karabinów, druga dla pistoletów. Jednak jedna i druga działa dokładnie tak samo, czyli efekt statusu miażdżącego ma 35% szansy na nałożenie efektu statusu tnącego. Dwa razy więcej, gdy szybkostrzelność jest powyżej 2,5. I zarówno modyfikacja dla karabinu, czyli krwotok wewnętrzny, oraz modyfikacja dla pistoletu krwotok do zgarnięcia jest w każdym z tych białych bonusowych znaczników, czyli frachtowców Corpus, kopalniach lodu oraz wrakach Orokin. We wszystkich tych bonusowych miejscach możemy też znaleźć nową postawę dla wachlarzy i jest to wotywna rzeź. Poza tym, kiedy będziecie farmić te przedmioty, będziecie mogli też natrafić na nowe relikty i co bardzo ciekawe, te relikty permanentnie wprowadzają Nyx oraz Valkyrie Prime.
Interesujące. Duża rzadkość.
Co oznacza, że nie są już one schowane w skarbcach, tylko można je od teraz zawsze wyfarmić właśnie z tych reliktów. A wraz z tymi Warframe'ami wracają też Hikou, Scindo, Venka oraz Cernos. Wszystko oczywiście w wersji Prime. Skoro jeszcze jesteśmy przy nagrodach z Railjack Corpus, no to mam dla was też pewne zmiany dotyczące farmienia Asha oraz Oberona. Jak wiecie lub nie, samego Asha i jego komponenty można było zgarnąć z przeciwników maniaków. Teraz będzie inaczej, ponieważ będzie on dropił z obrony Railjack Corpus, a komponenty Do Oberona nie będą już dropiły z Eximusów, tylko w specjalnych punktach misji Railjack Grineer. Przechodzimy teraz do surowców Railjack. Doszedł nowy i jest to płyta T-Core'u. Będzie to główny składnik w naszej kuźni, czyli jeśli będziemy chcieli sobie wykrafcić jakiś specjalny materiał w wykonywaniu misji Railjack, to właśnie ten surowiec będzie nam bardzo potrzebny. Za to usuniętych zostanie aż 6 surowców. I mowa tutaj o pustrele, koperniki, trachony, kesslery, brakoidy oraz fresnele. Co również bardzo ciekawe, nie zostaje to jeszcze permanentnie usunięte, tylko po prostu nie mamy tego gdzie wykorzystać, ale same surowce jeszcze zostają w naszym ekwipunku, gdyby DE stwierdziło, że mają pomysł na to, jak to wykorzystać. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o misje oraz nagrody związane z Proxima Corpus. Do omówienia zostały jeszcze zmiany oraz nowości związane z samymi railjackami, czyli naszymi statkami, a poza tym z inherencją. Jednak to zostawiamy sobie na inny materiał, który trafi jeszcze w tym tygodniu. Dajcie proszę znać w komentarzach koniecznie, jakie są wasze przemyślenia po tych kilku dniach a propos zmian w misjach Railjack oraz co myślicie o nowych przedmiotach oraz o tych, które do nas wracają. Na koniec standardowo dziękuję wszystkim osobom, które wspierają mój kanał, niezależnie od tego, w jaki sposób to robicie. A na ekranie widzicie osoby, które wspierają na poziomie platynowe widmo. Ja w tym momencie bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.